Witam, jesteśmy w kwaterze Idareta. No to już widać, jest wycięte. Troszeczkę na początku zacząłem mocniej ciąć, no i odpuściłem. Zacząłem przyglądać się mocniej pąkom i tak nie jestem dokładnie przekonany, czy to są wszystkie pąki kwiatowe. Pąk kwiatowy, jak go się ściska, powinien być twardy. To wszystko jest mięciutkie, czyli jest mało zbity w środku. Może go przełamiemy. Należałoby to zrobić nożem od tapet, przekroić go wzdłuż i zobaczyć, jaki jest przekrój pąka. Widać, pąki są bardzo mocno odżywione. Widać, napompowane są. No i żeby nam przyroda znów nie spłatała psikusa, bo jeżeli przyjdzie nam duży mróz w kwietniu, w maju, no to znów nam wszystko zmarznie. I taki będzie efekt naszego mocnego cięcia. Także ja już odpuściłem z powrotem. Mówię, a w tym roku jest dużo pąków, więc należy mocno ciąć. Ale coś mnie podkusiło, wziąłem kilka gałęzi do domu, no i zacząłem to kroić. No i niekoniecznie wszystko, co tu widzimy, jest pąkiem kwiatowym. Dużo jest pąków liściowych. <clears throat> Nie wiem, czym to jest spowodowane. No niby drzewa wypoczęły, a i tak tych pąków nie jest za dużo. Tak jak tu na tym drzewie widzicie. To jest wszystko liściówka. No tu mamy trochę kwiatowych. Także no ciąć to trzeba patrzeć, co tniemy, żeby naprawdę sobie krzywdy nie zrobić. Zawsze możemy zrobić poprawkę w cięciu letnim, ale nie teraz. No, tu mamy. Idared właśnie lubi na tych krótkopędach ładnie owocować. O, jest. Ale z tych trzech ten to może być liściówka. I ten tak samo. No ten, on jest troszeczkę tak bardziej wydłużony. Widać? Także to, co tu widzimy, niekoniecznie oznacza, że mamy wszystko w pąku.
I tyle będzie jabłek, bo znów nas może spotkać przykra niespodzianka. No i będzie powtórka z roku ubiegłego. Następną zależność, co zauważyłem, to jest stare drzewa z powrotem nie mają pąków. One są gołe. Czyli drzewa 25-letnie z powrotem stoją bez jabłek i zapowiada się następny rok cienki pod względem owocowania. Także proszę tutaj się nie nakręcać, że będzie mocny rok. Nie będzie mocnego roku. Coś się dzieje z drzewami. Ta natura nam zaczyna głupieć. Na dzień dzisiejszy w tym momencie mamy 5 stopni. No niby drzewo jest w uśpieniu, bo całym takim napędem to jest skracający się dzień, czyli fotoperiodacja. Jak się dzień skraca, drzewo już ma zakodowane, że ma iść spać. Ale to nie wszystko. Teraz mamy plus 5. Jakieś tam przymrozki małe zapowiadają, no ale już o tej porze powinny być mrozy. Cały czas minus 4, minus 5, żeby to było, a nie na plusie. No jak widzimy, delikatnie tu wszystko skracam. <clears throat> Przestałem się wygłupiać, bo naprawdę no nie ciekawie to wygląda. No i sad jest przecież dopryskany, dopieszczony i coś jednak jest w ziemi, wszystko jest. No także no tak to wygląda. Nie ma nic, co mocniej ciąć. Zaraz zamknę sekator, przejdziemy jeszcze w następne kwatery i dereta. No i widzicie, no tu na tym drzewie wszystko jest bardzo mocno napompowane. I to jest właśnie efekt cięcia na klik. Tamten rząd mocniej przyciąłem, ten już sobie zacząłem troszeczkę odpuszczać. No bo widzę, że trochę to nie tak jest, jak powinno być. Za ciepło jest. Jeżeli byśmy mieli teraz cały czas mróz, no to można troszeczkę mocniej. No i tak to wygląda. Proszę zobaczyć. Będzie trzeba prawdopodobnie opóźniać, żeby wegetacja ruszyła. Poprzez opryskanie wapnem Albo też słyszałem taki patent do opryskiwacza, albo glinką kaolinową dolewałem emulsji. Czyli rozpuścić emulsję, mam ten stary opryskiwacz, zaropować ciągnik i po prostu na biało te drzewa zrobić. Pąkom to nie zaszkodzi. Pąki tak i tak wybije, a wiadomo, jak świeci słońce, z tej strony kora się nagrzewa. Pęka nam kora, robią się raki. No i jeżeli się drzewo nagrzewa, dostaje sygnał, żeby już ruszać z wegetacją. Czyli można coś takiego zrobić. Jeżeli by było ciepło, nie wiem, czy się nie pokuszę na taki strzał. No, proszę zobaczyć. Te pąki wyglądają jak w kwietniu, jakby to zaraz miało ruszyć. Przejdziemy też na drugą kwaterę, na Prince'a. To nagram, pokażę jak tnę. Tutaj nie ma żadnej technologii w cięciu. Samo skracanie widać. Grube wyrzucane. Przejdę tutaj, gdzie nie cięte, wytniemy ze 2-3 drzewa. To jest niecięte. No i tak to wygląda. Skracamy same te pionowe. Złażysz. Dół trochę podciąć, żeby potem nie pokaleczyć przy mechanicznej uprawie. Widać po mszycy. O, poskracać, popodcinać trochę od dołu i całe cięcie. I żadnego mocniejszego cięcia nie robimy teraz. I z drugiej strony jeszcze przejdziemy. Ja to lubię to skracać, o, na tym jednorocznym drewnie. To całe, bo to za nisko. To, co nam wchodzi w drugie drzewa, też powyrzucamy. Ale jest mączniak. No, trzeba tu go chlast wyciąć, zwalić. No mączniaka niestety, ale nic teraz nie zniszczy. Jest to za mały mróz. Do mączniaka jest potrzebne 25 stopni mrozu, to by nam całe drzewa zmarzły. Zostaje nam tylko ochrona chemiczna przed mączniakiem.
No i to wszystko. Same końcóweczki poskracamy, żeby nam się to nie zwieszało. I całe cięcie. To, co nam się nakłada. No, tu już jest liściowy. To jest liściowy, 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 liściowy. Także szału nie będzie. Nie ma co liczyć, że będzie jakieś tam mega urodzaj. Jak to niektórzy już tu mówią, ile to będzie milionów. Nic nie będzie. Nic nie będzie, bo jest powtórka. Powtórka z tamtego roku. Ciepło, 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 a w kwietniu przyjdzie w maju przymrozek. Także miejmy to na uwadze przy cięciu kwater i naprawdę zróbmy to z głową delikatniej, nie jakieś tam mocne, mocne golenie. A z tym bieleniem to mówię, to jest temat do przemyślenia. Jeżeli by było ciepło, luty, no to by należało obielić to wszystko, żeby jak najpóźniej te drzewa nam ruszyły i to może ochronić wtedy pąki, bo jeżeli pąk będzie zamknięty, no to on wytrzyma -4, jeżeli będzie otwarty, to -2 i wszystko jest załatwione. No i dobra, to tyle na dzisiaj w tą piękną, słoneczną sobotę. No nie wygląda jak zima, tylko jakby miała przyjść wiosna i tym chyba należy się w tym momencie martwić, bo na razie przyroda nam co roku nie pomaga, no ale trzeba mieć nadzieję. No dobra, to tyle na dzisiaj.